Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w World of Xeen. Ja jestem Julius Vandelf, który będę waszym gospodarzem. Zaczynamy nowy odcinek i idziemy do Vertigo z powrotem. Ponieważ nasi bohaterowie, jak widać na załączonym obrazku, oszaleli. Mm. Te tereny oczywiście sobie jeszcze wodne zwiedzimy w przyszłości spokojnie. Nie ma się co denerwować tutaj. <clears throat> Enter. Z góry przepraszam, że jeżeli usłyszycie w czasie nagrania ciągnięcie nosem albo innego tego typu dziwne dźwięki, ale po prostu od paru dni mam katar zatokowy i to, to nie jest fajne. Strasznie mnie to męczy i po prostu czekałem z nagrywaniem, wierzcie mi, z dzień, dwa, aż mi to przejdzie, ale wychodzi na to, że nie, nie przejdzie, a że nie mogę czekać, więc stwierdziłem, że sobie dzisiaj ponagrywam.
May we help you?
E, dobra, e, wyleczmy szaleństwo. Szaleństwa e, nie da się wyleczyć e, e, przez e, żadne zaklęcie. Nie ma zaklęcia leczenia szaleństwa w tej grze. E, tak samo jak nie ma zaklęcia zdjęcia klątwy per se. Więc tu trzeba właśnie z tym uważać. Okej. Mamy <clears throat> kilka możliwości tak naprawdę. Możemy udać się bezpośrednio do River City. Do River City i spróbować e, odbić tiarę dla księżniczki Roxany. To jest jakiś pomysł, ale ja póki co proponuję, żebyśmy się wzmocnili. A właściwie, e, no tak, wzmocnili, trochę nabrali doświadczenia, ogłady i tak dalej. A propos, dwadzieścia cztery tysiące. No, No, generalnie tak to wygląda. Jeszcze nikt z naszych nie awansował. Dobra. Spróbuję może trochę pozbierać tej e, Phirny. Dzięki czemu będziemy mieli też e, e, te butelki, nie? Które będziemy mogli sprzedać z zyskiem w mieście. Phirna generalnie była w tych kępkach e, drzew do zwrócenia uwagi. Generalnie tego korzenia Phirny jest tak swoją drogą ograniczona ilość, więc warto też mieć to na uwadze. Hmm. Nikomu nie życzę kataru zatokowego, naprawdę. Ja to paskudnie przechodzę. Okej. Rozwalimy te wunsze. Okej, mamy Phirnę. Możemy wrócić do babki, która nam zrobi... A co tu robisz? Mm, możemy wrócić do babki, która nam zrobi z tej Phirny miksturki.
Thanks for the ingredients. I'll make a batch right away.
Ja mam nadzieję tylko, że słyszycie tych bohaterów, znaczy tych aktorów głosowych, ten dubbing cały. Niestety gra jest tak ustawiona, że z jakiegoś powodu nie mogę, no znaczy z jakiegoś powodu, prawda, mam takiego, że ja po prostu jestem nieogar, jeśli chodzi o tego typu rzeczy. Ale też yy, prawdopodobnie automatycznie jakoś się to nie da yy, ustawić tak, żeby było, ten dubbing był ciszej od, yy, znaczy głośniej od, yy, od muzyki, bo takiej opcji nie ma po prostu. Zobaczcie, efekt można tylko co najwyżej wyłączyć i włączyć. Tak samo muzykę. Na szczęście mamy tekst włączony, więc no.
Kurde.
Thanks for the ingredients. I'll make a batch right away.
Kolejny mamy tych potionów. <clears throat> Już dziesięć. Czyli trzy tysiące w kieszeni. O ile dobrze pamiętam. Bo normalnie kosztują e, takie te miksturki chyba trzysta dziesięć sztuk złota. Na początku my nie mieliśmy z umiejętności kupieckich, więc e, no na, na początku myśmy mieli z tym problem, tak? Myśmy mieli z tym problem. Znaczy problem taki, że kosztowały to te firmy, znaczy te nie firmy, tylko kosztowały dużo te... Boże, jeszcze raz. Na początku nie mieliśmy zdolności kupieckich, więc e, te miksturki kosztowały połowę taniej. Ja nie wiem, dlaczego się tak czasem zamotuję. Myślę o czymś innym, widzę coś innego, próbuję to skomentować, próbuję zapamiętać sobie w głowie, żeby to skomentować później. I albo zapominam, albo gubię wątek.
Thanks for the ingredients. I'll make a batch right away.
To się chyba fachowo nazywa brak podzielności uwagi. E, czy wy jesteście zmęczeni? Nie, tylko po prostu macie takie, a nie inne mordy. Dobra, idziemy. <clears throat> A, bo tutaj było, dobra. I wracamy się jeszcze raz na polanę. Oj, tutaj. Zrobimy to tak, żeby było Mhm. Żeby to systematycznie sobie wszystko po, yy, pozbierać. Kolejna firna. Dobra, wróćmy w tą stronę, z którą przyszliśmy, żeby nie robić zamieszania. No właśnie, bo już widzimy tutaj kolejną firnę, nie? Już yy, wolno yy, stojącą, że tak się wyrażę. O rany, naprawdę.
Thanks for the ingredients. I'll make a batch right away.
Okej, Brygida już to trzyma, tak? Dobra, mamy dwadzieścia. Czyli jakieś sześć tysięcy. Dobra, czekajcie. Dobra, jestem z powrotem, wracamy się znowu na pole Ropuszej Polany. Na pole Ropuszej Polany. Spoko. Dobra. Eee, ha, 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 ha. Tutaj, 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 tutaj nie? Okej. Generalnie do tej wieży, która się tutaj znajduje, będziemy... Yy, mam zamiar przejść. O, proszę bardzo, kolejna firna. Nie można dwóch e, korzeni firny mieć e, w ekwipunku naraz. Dlatego też ja nie... Dlatego też chodzę z jedną tak do tej babki, nie? Podejrzewam, że tych korzeni firny jest na tej polanie tak na tyle dużo, że można spokojnie... Można jakby się dało zebrać wszystkie, to można by... Yy, to by ilość tych butelek, jakie są, przekroczyła ilość miejsca w ekwipunku dla naszego, dla naszych bohaterów.
Thanks for the ingredients.
No widzicie, Brygida już ma pewnie... E, no, siedem już ma tych. No, czyli mamy dwadzieścia pięć. Czyli w sumie siedem i pół tysiąca zbierzemy. To jest całkiem spora sumka, wiecie? Możemy całkiem fajną, e, fajny biznes na tym zebrać. Ja mówię całkiem serio, biorąc pod uwagę, że gra daje nam, nie daje właściwie nam możliwości żadnej e, na obecnym etapie gry. <clears throat> Nie daje nam żadnej możliwości na zbieranie, e, na, na zarobienie pieniędzy, tak? W jakiś regularny sposób, o tyle właśnie tak to działa.
Thanks for the ingredients. I'll make a batch.
Dobra. Stefan już przyjmuje e, miksturki, widzę. Dobra, mamy ile? dziewięć, osiemnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści. Mm. Chodźmy tu i ciach. No tu będzie kolejna firna. Na tym, pod, do tego lasu, który jest na zachodzie, jeszcze sobie pójdziemy. No, dokładnie go sobie zwiedzimy w następnych odcinkach, więc spokojnie.
Thanks for the ingredients. I'll make a batch right away.
No dobra, myślę, że mam odpowiednią ilość tych korzeni firny. Eee, no trzydzieści pięć, czyli całkiem sporo będziemy mieli.
yy, sztuk złota. Jeszcze później tam e, oczywiście zejdziemy do, e, jakby znajdziemy tą e, jakąś e, jakąś firmę.
What do you want?
Tymczasem właśnie, co ty masz ciekawego? Flickering Boots. Flickering to przypadkiem nie było jakiś e, od e, tych? Od, e, jak to się nazywa? Od błyskawic? No zaraz zobaczymy. Tak, Resistance pięć to jest pierwszy poziom e, odporności elektrycznej. A Glowing... Glowing Splint Mail z kolei to jest odporność na energii. Na energię. Mm, dobra, na razie odporności nie są nam potrzebne jakoś bardzo mocno. Yy, Sage Ring to jest chyba do intelektu yy, pierścień, nie? Zaraz zobaczymy. Yy, tak, plus pięć do inteligencji. Można by to kupić yy, tylko komu? Dobra, niech to weźmie Kiriela. A tymczasem sprzedajmy wszystkie te butelki jakie... O, widzicie? trzysta dziesięć, nie? No to teraz zobaczcie. Zobaczcie, jak bardzo się opłaciło. Znaczy, zaraz zobaczcie, jak bardzo się opłaciło, nie? No. piętnaście tysięcy sto osiemdziesiąt sześć. No to to jest ten moment, w którym ja idę do banku. Hmm, tymczasem... Ponieważ jesteś obwieszona jak choinka, ty nie masz żadnego pierścienia, yy, kłachodronie. Ile ty masz w ogóle inteligencji? dwadzieścia, dwadzieścia.
Dobra, to może jednak... Ee... A nie, bo ty masz kurde ten... Okej, jak bardzo ci zmniejszy A C, e, jeżeli ci zabiorę ten e, Swift Ring? O dwa aż. Nie, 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 nie. Dobra, w takim razie... E... No, Kłachadron będziesz miał więcej e, many. No, bo odporności nie zamierzam ci, kurde, zabierać, zwłaszcza że jesteś elfką. A elfy nie mają odporności na żywioły dobrej. osiemdziesiąt cztery punkty magii. Przy następnej okazji trzeba będzie tobie też coś, kurde, poszukać. Dobra, tak czy siak idziemy do banku. Vertigo.
Safe and secure.
A depozyt. Złoto dziesięć tysięcy sto siedemdziesiąt sześć. Chcę mieć równo pięć tysięcy w sakwie. Na drobne wydatki. Typu właśnie jakieś pierścionki, jakaś biżuteria, tego typu pierdolety. trzydzieści, sto trzydzieści dwa tysiące, zobaczcie. Ale będzie... Ile mamy klejnotów? Eee, sto. I czterysta siedemdziesiąt dwa w banku. Dobrze, klejnoty też niech procentują. Bo klejnoty właśnie nam się przydadzą później, znacznie jak będziemy zad-, używać, zadawać, używać silniejsze zaklęcia. Dobra, póki co chodźmy do... Wróćmy się na polanę przede wszystkim e, ropuszą. No, o, właśnie. Zwykle już wciskam X zamiast S. No dobra. Eee... Tutaj nie była Phirna? Nie jest Phirna. No dobra, weźmiemy też Phirnę stąd.
Jeżeli też widzicie, że coś tam jest, to dobrze widzicie. Póki co jednak e, zostawmy to na później. Pyk, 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 pyk. Tutaj nie ma żadnej firny. Też nie ma żadnej firny, więc generalnie ta strona... Aha, drużyna potrzebuje od odpoczynku. No tak, bo minął... No tak. Logika. Drużyna potrzebuje odpoczynku. Tak czy siak wschodnia część tutaj. Czyli de facto cała polana tutaj została... Mm, odkryta. I w sumie dobrze, a to znaczy, że mamy chyba wszystkie firny, jakie są dostępne były. Dobra.
I am just an old woman, but before I die, I wish to see the witches of Toad Meadow destroyed. You see, when I was still a young maiden, I fell asleep in Toad Meadow. When I awoke, I found a unicorn lying down beside me. Her name was Felista. The poor thing was exhausted, for she had been fleeing from a band of witches who were trying to capture her. I vowed that day to keep Felista safely hidden, and I have these many years. But now she has disappeared, and I fear the witches may have killed her for her alicorn's magic. Here is the key to their tower. Go quickly, destroy them.
Okej, dostaliśmy kryształowy klucz do e, wieży wiedźm, czyli do tej wieży, którą widzimy na horyzoncie. Wieże, lochy i wszelkiego tego typu miejsca są zamknięte w grze kluczem. Musimy znaleźć odpowiedni klucz, żeby móc je otworzyć i tam e, działać. No, czyli tak jak w, e, nie przymierzając Might and Magic e, trójce, nie? Tam też się szukało kluczy, żeby móc wejść do odpowiednich lochów, żeby móc znaleźć kolejne klucze, żeby móc wykonać zadanie końcowe. E, dobra. Odcinek się trochę przedłużył, więc tutaj go zakończę. W następnym odcinku już wejdziemy sobie do tej wieży kompletnie. E, tak więc ja byłem Julius Vandelf, to było World of Xeen, do następnego odcinka. Na razie, cześć!